Jestem na <clears throat> takiej miejscówce. Taki gruzik typowy dla mnie, nie? Wszędzie kosteczka dookoła. Tutaj może coś wykombinuję, zobaczę. Tutaj dalej jest gap taki. To zaraz wam pokażę. No, o taki gapik jest. Całkiem spory. Zważywszy, że jest krawężnik, a potem jest takie wystająca kostka od razu, czyli trzeba przelecieć po prostu nad krawężnikiem jeszcze. Ale fajny. Może chociaż oleczkę jakąś zrobię. Różne cuda, dziwy tutaj znajduję. Byłem tutaj raz kiedyś, parę lat temu, ale nic się nie zmieniło. Coś będziemy próbować. Jakiś kurwa chłop na golasa wyleciał.
Tam jest taka niebieska.
No na razie <laughs> przeskoczyłem sobie to. Ziomeczek pozwolił mi chwilę pojeździć tu, ale że niby jakiś teren prywatny, także zawijam się na razie stąd, idę troszkę dalej. Zczajcie ten chodnik, co tu się dzieje. <laughs> Jak pump track normalnie.
Tam dalej jeszcze też. Nieźle, nieźle. Już się trochę tu wytłukłem. Trochę pokatowałem te spoty w sumie. Zwykła studzienka, nie? Rozwalona kostka. I zajebiście można jeździć, nie? Deska już dogorywa, można powiedzieć. Skatowana. Myślałem, że jesień nastała. A to jeszcze chyba ostatnie dni jakieś lata. Ale daje w kość. Shit. Kręcę się tu po okolicy i wypatrzyłem z daleka takie coś. Taki zjazd. Z piachu wszystko, ale ładnie ubite. Może się zjedzie chociaż, nie? Zobaczymy.